Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałem się skupić na epikach. Mamy w tej grze całe mnóstwo epików, niektórzy są zupełnie beznadziejni, takich, których nawet na początku na free to play bym nie używał, a część epików jest tak dobrych, że generalnie są lepsi nawet od wielu legend. I właśnie na tych najlepszych dzisiaj chciałem się skupić, chciałem Wam przekazać, pokazać moją listę dziesięciu najlepszych epików w całej grze. I patrząc na tą listę, nie, to nie jest lista, która pokazuje ich po kolei, to jest yy, losowy, losowa kolejność. Różnice między tymi czempionami momentami są tak małe, że strasznie ciężko jest określić to, czy ktoś powinien być miejsce wyżej, czy miejsce niżej, więc generalnie dałem sobie z tym spokój. Ja Wam pokazuję listę dziesięciu najlepszych epików. A więc przejdźmy do indeksu i zacznę od dwóch czempionów, którzy pełnią dosyć podobną rolę. Pierwszym czempionem, o którym chciałem wspomnieć, to jest Demytha. Jest to pani, która pokazała, która była w fuzji kiedyś, w klasycznej fuzji i wiele osób mówiło, że jest ona lepsza od legendarnego czempiona, to był Siegfried i to jest, to jest ok czempion, nie, nie, nie zrozumcie mnie źle, nie jest on wcale zły, ale Demytha i tutaj pokazała się jako czempion lepszy i z perspektywy czasu widzimy, że ona jest zdecydowanie częściej używana od niego. No i dlaczego ludzie myśleli, że ona jest lepsza od legendy w tamtej fuzji? Głównie ze względu na jej A trzy, ponieważ mamy tutaj block damage, na wszystkich wrzuca to na jedną turę i ma trzy tury cooldownu. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze continuous heal, ale głównie chodzi o ten block damage. Od razu e, każdy, kto zobaczył ten skill, w głowie świeciła się lampka Unkillable. I właśnie w takich teamach ona się bardzo dobrze odnajduje, jest naprawdę w tym dobra, ale dodatkowo jeszcze mamy tutaj świetne połączenie z A dwa, gdzie zwiększa czas trwania wszystkich buffów na naszych czempionach i też może usuwać debuffy, skracać czas trwania debuffów, co często jest, może być też generalnie usunięciem. Plus mamy tutaj leczenie. No i dzięki połączeniu tych dwóch skillów jest naprawdę z miejsca stała się bardzo popularna w teamach Unkillable. Od razu pojawiło się naprawdę dużo nowych teamów, których wcześniej nie mogliśmy używać, których wcześniej nie mieliśmy nowych opcji. Także Demytha, świetny czempion i bardzo popularny, ale nie tylko Unkillable. Ja ją dostałem na moim koncie free to play bardzo wcześnie i z miejsca była jednym z głównych supportów, czempionów, którzy, e, którzy dawali mi leczenie, którzy potrafili mnie chronić przed obrażeniami, także na niejednym bossie na Doom Tower ją e, używałem. Do tej pory ją nieraz używam, ale też na falach przy tych już wyższych poziomach, gdzie przeżywalność y, moich czempionów była dużo mniejsza i ona tam bardzo pomagała. Także Demytha.
Drugim czempionem, który często pełni podobną rolę, to jest Maneater. Maneater, który od, od bardzo dawna był królem czempionów Unkillable i dopiero pojawienie się Demethy troszkę tutaj dało nam więcej opcji, dało nam czempiona, który jest porównywalny, jeśli chodzi o Maneater. I tutaj głównie chodzi o jego A trzy, gdzie wrzuca Unkillable i block debuffs na wszystkich na dwie tury. Cooldown jest dosyć długi, bo to jest aż pięć tur, więc często potrzeba kogoś innego, żeby, żeby go wspierał. Ale on ma tą przewagę, że jednocześnie załatwia nam sprawę debuffów, yy, które na nas wpadają, czyli nie musimy się przejmować stunem często, nie musimy się przejmować decrease speed. To jest jego bardzo duża zaleta. Ale poza tym, jeżeli nie używacie go w Unkillable, to można go używać też w klasycznym teamie na dobrą sprawę, ponieważ mamy tutaj Decrease Attack na A jeden, o, o czym wiele osób zapomina, bo jest to kompletnie bezużyteczny debuff, jeśli chodzi o Unkillable teamy, ale nie tylko samym Unkillable Maneater stoi. Przejdźmy dalej. Kolejnym czempionem mm, na mojej liście to jest czempion Epic, którego ja bardzo lubię od początku, kiedy się ukazał. Niezmiennie jestem jego fanem i tym czempionem jest Deacon Armstrong. To jest człowiek orkiestra, trzy w jednym. Zacznijmy od aury, gdzie ma speed, we wszystkich miejscach daje nam dziewiętnaście procent. Później zaczynając od jego A, przechodząc dalej do jego A trzy, gdzie napełnia turn meter o piętnaście procent, jednocześnie obniża turn meter przeciwników, daje nam dodatkową turę, więc od razu może też wrzucić na wszystkich Decrease Defense, sto procent szans. Gdyby tego jeszcze było mało, ma Leecha na A jeden, więc gdyby go używać na przykład na Clan Bossie, to raz, że mamy Decrease Defense, dwa, nie potrzebujemy używać Lifesteal, bo mamy, mamy Leech. Więc sprawdza się na Clan Bossie, sprawdza się w Faction Wars, w zasadzie w dungeonach, wszędzie, no, gdzie nie potrzebujemy e, Decrease Defense. Y, do tego jest bardzo dobry na przykład na Dark Fae, gdzie tam na początku musimy opóźnić czy powstrzymać kopię naszych czempionów, więc on tutaj, używając swojego, y, swojego A trzy, jest tutaj dobry, ponieważ przyspieszy nas, spowolni przeciwników, dzięki czemu mamy od razu przewagę. Przy okazji może wrzucić Decrease Defense i zaraz nasz nuker, y, który zaraz potem idzie, ma łatwiejszą szansę do tego, żeby unicestwić kopię i już możemy się zająć samym bossem. Także Deacon Armstrong Kolejny topowy epik w grze. Idziemy dalej. I tutaj będzie Ugo. Ta pani od początku była uznawana za jednego z najlepszych epików, ale potem jak jeszcze się pokazała Hydra, jeszcze bardziej zyskała na, na znaczeniu. I tutaj głównie mówimy o jej A dwa, gdzie atakuje wszystkich, ma Decrease Defense, sto procent szans na wrzucenie Decrease Defense i bardzo wysokie szanse na wrzucenie Block Buffs. Y, początkowo jest to pięćdziesiąt procent, ale potem szanse rosną o każdego, na każdego żywego przeciwnika. Trzy tury cooldownu, bardzo, bardzo mocny ruch i warto zbudować mm, więcej niż jedną kopię na Hydrę. Do tego jeszcze mamy tutaj leczenie, mamy usuwanie heal reduction plus jeszcze jednego, jednego debuffu, to też bardzo się przydaje na Hydrze, nie tylko leczenie, ale też heal reduction, które wrzuca jedna z głów, yy, więc to się przyda. Mamy tutaj takie bardzo warunkowy revive, no ale rzadko z tego można skorzystać. A dodatkowo mamy tutaj, podobnie jak u Deacona, Leech na A jeden, co sprawia, yy, co sprawia, że możemy też dodatkowo się yy, leczyć dzięki temu mm, A jeden. Także to jest Ugo i ona przydaje się też w zasadzie, no, Hydra, już wspominałem. Na Clan Bossie też może się przydać, może na najwcześniejszych etapach, bo potem na Nightmare już pewnie trafiamy lepszych czempionów, którzy mają Decrease Defense i Leech, ale może się do pewnego momentu bardzo przydawać. Wszystkie dungeony, mm, Doom Tower, no gdzie nie potrzebujemy Decrease Defense, jeszcze Block Debuffs dodatkowo i leczenie. Naprawdę topowy czempion. Idziemy dalej. Mm, High Elves. I tutaj wspomnę o Royal Guardzie. Czempion, który bardzo, bardzo mocno potrafi uderzyć. Tutaj na swoim A dwa Takedown. Jego obrażenia oparte są na max H P przeciwnika. Jest to atak A O E. Świetny na, mm, na bossach do dwudziestego poziomu, jeśli chodzi o dungeony. Potem, potem też jest to jak najbardziej przydatne, ale wartość już troszkę jest mniejsza, ponieważ tam, e, te obrażenia są ograniczone do dziesięciu procent przy jednym uderzeniu. Ale potem jego wartość wzrosła ponownie bardzo mocno, kiedy pojawiła się Hydra. Jest jednym z najlepszych, y, D P S-ów, nukerów właśnie na Hydrę. Jeżeli go traficie na początku gry, tam jego mar-, wartość jest mniejsza, dlatego że na początku przeciwnicy mają mniejsze H P, ale jego wartość wraz jak jesteśmy coraz dalej w grze, czempioni mają coraz większe H P, tym bardziej on się przydaje, tym mocniej potrafi uderzyć. Ale mocne uderzenie to nie jest jedyna zaleta, ponieważ mamy Decrease Defense na A jeden i to przyzwoite szanse, sześćdziesiąt pięć procent szans na to, że wrzucić. I mamy Decrease Speed na A trzy. Także dodatkowo dwa fajne buffy, więc nie tylko, nie tylko mocno uderza. Skoro jesteśmy przy Royal Guardzie, to należy też wspomnieć o innym czempionie, którym jest Seer. To jest królowa fal, czy to na, e, w dungeonach, czy Doom Tower. I dzięki swojemu Karma Burn potrafi anihilować całą falę jednym uderzeniem. Ona tutaj, no uciekaj mi, no. Usuwa wszystkie buffy z wszystkich czempionów, czyli ona bierze wszystkie buffy, które mamy, e, akurat na wszystkich czempionach i na naszych czempionach, i na przeciwnikach i wykorzystuje to po to, żeby zwiększyć zada-, obrażenia, które zadaje, które oparte są też na max H P. I to na falach zadaje absolutnie gigantyczne obrażenia. Na bossach jest to ograniczone, dlatego jak ona się pokazała, nie było tego ograniczenia i ona absolutnie bardzo szybko masakrowała bossów, więc tutaj Plarium zainterweniowało i dostała szybkiego nerfa. Ale mimo wszystko i tak zadaje dużo obrażeń, nawet, nawet na bossach, ale ona bardzo jest popularna w różnych speedrunach po to, żeby jak najszybciej te fale przechodzić i dochodzić do bossów. Mamy tutaj też kontrolę przeciwników trochę, ponieważ mamy sleep. Tutaj mamy weaken. No i ma tutaj szansę na dodatkową turę na swoim, na swoim A jeden, więc szybciej może wracać potem do Karma Burn. Także Seer, fantastyczny champion, który musi być na takiej liście. Idziemy dalej. Przejdźmy do Lizardmenów i tutaj jest tutaj ta Venomage. To jest kolejny bardzo, bardzo dobry epic. Na A jeden tutaj obniża max H P o siedemdziesiąt pięć procent zadanych obrażeń, jeżeli jest heal reduction na przeciwników, ale to, co jest tutaj najważniejsze, to ma szansę aktywować dwa poisony i to jest głównie z tego powodu używana. Ta pierwsza część oczywiście się przydaje na skarabie dodatkowo. Ona heal reduction i poisony wrzuca na jednym skillu na swoim A trzy, gdzie atakuje wszystkich i mamy tutaj sto procent szans na wrzucenie heal reduction na trzy tury i dwóch poisonów na dwie tury. I to bardzo ładnie współpracuje z jej pasywem, gdzie, e, jeżeli przeciwnik ma na sobie heal reduction, to zadaje o piętnaście procent mniej obrażeń, dzięki czemu nie, ona nie tylko potrafi zadawać, y, obrażenia, ale też potrafi chronić nasz team przed otrzymywaniem obrażeń. I jeszcze dodatkowo mamy tutaj Decrease Defense i Decrease Attack, jeżeli przeciwnik ma na sobie poisony. No i ona, przepraszam, ona, nie jest ona, jest on. W każdym razie sprawdza się na clan bossie, gdzie może aktywować poisony. Na wielu bossach w Doom Tower się może też sprawdzić. Bardzo fajnie się sprawdza właśnie na bossach, którym ograniczamy turn meter po to, żeby się nie ruszali. Wtedy poisony są bezużyteczne, ale ona Aktywując te poisony, może nam pomóc szybciej takiego, takiego bossa przejść. Także Venomage jest na mojej liście dziesięciu najlepszych epików. Yy, patrzę jeszcze na moją listę, kto mi tutaj został. Kolejny czempion to będzie darmowy czempion, którego zdobywamy w, mm, w Doom Tower. Dosyć długo trzeba pograć, żeby go trafić, bo jest chyba czwartym czempionem na liście, ale warto się o niego postarać. Na A jeden atakuje trzy razy jednego przeciwnika i podobnie jak Venomage aktywuje poisony, ale może też aktywować poison i H P burn, jeżeli mamy to na przeciwniku. Na A dwa atakuje wszystkich, mamy decrease attack, dobry debuff. Dodatkowo może wydłużać czas trwania wszystkich debuffów, więc to się przydaje, bo może wydłużyć czas trwania poisonów, a potem je aktywować. No i na koniec sam rzuca trzy poisony i ma Poison Sensitivity, czyli dodatkowo jeszcze zwiększa obrażenia, które przeciwnicy otrzymują z tych poisonów. I na koniec obniża crit rate przeciwników, którzy mają na sobie dwa lub więcej poisonów o piętnaście procent. piętnaście procent wydaje się niezbyt dużo, ale większość przeciwników w tej grze, jeśli chodzi o P V E, ma piętnaście procent crit rate, więc używając jego i aktywując ten, e, ten pasyw, eliminujemy critical hity e, z gry, przeciwnik nas już nie może krytycznie uderzyć. No i Dark Kael bardzo przydaje się na przykład na clan bossie, ale też na przykład ja miałem film, pokazywałem wam team Poison Explosion na Fire Knighta, gdzie on również jest wykorzystywany i bardzo się spisuje, ale nie tylko Fire Knight, może to być e, na przykład też Smok. Wszechstronny czempion w zasadzie we wszystkich dungeonach się bardzo przydaje. Także Dark Kael jest na mojej liście topowej, yy, topowej dziesiątki. I jeszcze mi zostało dwóch, jeśli dobrze patrzę, więc przejdźmy do Undead Hordes. Tutaj ten pan Vogoth. Bardzo, bardzo lubię tego czempiona. Wygląda niepozornie, ale naprawdę potrafi bardzo dużo. Na A jeden uderza jednego przeciwnika trzy razy i mamy tutaj szansę na wydłużenie czasu trwania mm, debuffów na przeciwniku. Ja go używam na przykład na moim koncie free to play na Fire Knightie, tam w moim teamie, który pozwoli mi ukończyć na dwudziestym poziomie tego bossa i tam go farmić właśnie ze względu na trzy uderzenia na A jeden pozwala mi to przejść falę. Tutaj mamy Provoke, mamy Decrease Attack, więc dodatkowo kontrola przeciwników. No i to, z czego jest najbardziej znany, to jego dwa pasywy.
Kiedy jest zaatakowany, leczy wszystkich naszych czempionów o pięćdziesiąt procent zadanych obrażeń. O połowę mniej to działa na bossach, tam jest dwadzieścia pięć procent, ale ciągle to jest to naprawdę bardzo fajne leczenie. Dodatkowo, y, jeżeli jest zaatakowany, to mamy tutaj sto procent szans na to, że wrzuci licza na atakującego, co dodatkowo sprawia, że możemy utrzymać się przy życiu. Ja go używam na przykład na arenie w moim teamie, który rusza się jako drugi, dałem mu Bolster Set, dzięki czemu mm, mam fajną tarczę, plus y, przy ataku przeciwników pozwala mi utrzymać się przy życiu właśnie tym, y, tym pasywem. Jak już wspominałem, na free to play używam go też w dungeonach, właśnie w Fire Knightie. Na Hydrze też wielokrotnie go, yy, znaczy cały czas go używam na Hydrze. Kiedyś w moim najsilniejszym teamie był, teraz jest w drugim teamie, ale ciągle się świetnie sprawdza właśnie w roli czy to kogoś, kto będzie prowokował mm, Head of Decay. Wrzuca, wrzuca mi licze, do tego leczy z pasywu. Naprawdę bardzo, bardzo dobry champion. No i na koniec champion oczywiście, którego nie może zabraknąć na żadnej liście najlepszych epików. Prawdopodobnie jest to najlepszy obecnie epik w całej grze, jeden z najbardziej pożądanych. Ja mam jednego i od dłuższego czasu próbuję zdobyć jeszcze dwie kopie. No i liczę na to, że w ten weekend przy kolejnych próbach mi się uda, ponieważ zrobiłbym spokojnie trzy kopie na każdy, na każdą e, team, każdy team na Hydrze. No i o co chodzi, dlaczego on jest taki dobry? A jest najlepszym, no chyba najlepszym, można tak śmiało powiedzieć, zabójcą bossów w całej grze. I to właśnie dzięki jemu, jego A trzy i jego pasywowi na A trzy. Głównie skupię się na tej drugiej części, gdzie wrzuca H P Burn i Weaken na trzy tury, sto procent szans, a wtedy aktywuje się jego fantastyczny pasyw. Tutaj w pierwszej części obniża obrażenia, które otrzymujemy o piętnaście procent i obi-, odbija te obrażenia na przeciwnika, który ma na sobie H P Burn wrzucony przez Geomancera, tak? To jest ten warunek, że to musi być H P Burn, które wrzuca on, ale tutaj jeszcze jest druga część. Kiedy on jest zaatakowany, odbija trzydzieści procent obrażeń i dodatkowo ma szansę na zadanie dodatkowych obrażeń w wysokości trzech procent max H P przeciwnika. To jest takie odwzorowanie Giant Slayera, e, w jego pasywie i to naprawdę zadaje gigantyczną ilość obrażeń. Do tego mamy A O E na A jeden, gdzie mamy Decrease Accuracy i może usuwać buffy z celu na, yy, na swoim A jeden albo kraść, jeżeli to jest przeciwnik, który ma jego H P Burn. No i gdzie używa Geomancera? Jeżeli to jest zabójca bossów, no to na wielu bossach w Doom Tower, Na Hydrze jest fenomenalny, na Clanbossie jest świetnym, e, świetnym D P S-em. Z tym, że na Clanbossie najlepiej się sprawdza w teamach, które, mm, które grają długo, tak? Bo im dłużej ta walka trwa, tym częściej jego pasyw może się, może być aktywowany i lepiej się sprawdza na Clanbossie Affinity, y, niż na Void, dlatego że na Affinity Clanboss atakuje nas więcej razy, więc więcej mamy szans na aktywowanie tego, y, tego pasywu i zadajemy przez to więcej obrażeń. Ale Geomancer absolutnie fantastyczny. Jeśli go macie, no to, e, i trzymacie go w wolcie, wyciągnijcie, zróbcie go jak najszybciej. Powiem Wam tylko, że na moim pierwszym i drugim koncie od dawna poluję na drugą kopię i trzecią kopię. No najpierw bym chciał chociaż tą drugą kopię. Ale teraz w weekend były dziesięć, e, były dziesięć iks i był właśnie on tam, jednym z czempionów. Przez fuzję otwierałem shardy na moich, yy, do tego, żeby zdobyć rarkę. I tak, otwierałem najpierw na moim głównym koncie dwa tysiące sto pięćdziesiąt zielonych shardów. Potem otwierałem na moim drugim koncie znowu dwa tysiące sto pięćdziesiąt shardów. I już miałem serdecznie dość otwierania tych shardów, bo a to była sobota, więc musiałem to skończyć w sobotę, więc już na moim koncie free to play dałem sobie spokój. Stwierdziłem, nie chce mi się otwierać, tam miałem ponad tysiąc sześćset, więc stwierdziłem, otw-, otwieram cztery sek-, sacredy, e, i załatwię to szybko. Pierwszy sacred otwarty, patrzę, wpada Geomancer, myślę sobie, no to jest dopiero szczęście. To jest w zasadzie legenda. Otworzyłem drugi, Kunoichi, nic ciekawego, super ciekawego, zresztą już ją mam. Trzeci shard i wpada drugi Geomancer. Także mam dwóch Geomancerów, czwarty shard to była Juliana, więc też nic ciekawego. Ale tak jak długo czekam na to, żeby mieć drugą kopię na, e, na moim głównym koncie, na moim koncie free, e, drugim, gdzie otwieram tych shardów zdecydowanie więcej i nie umiem go drugiego trafić, to cztery Sacredy i dwa Geomancery na moim koncie free to play. Także taka historyjka na koniec. Także to jest moja dziesiątka najlepszych epików w grze. Napiszcie mi w komentarzach, czy jest tutaj ktoś, kogo wy nie widzicie na takiej liście, nie widzicie w top dziesięć, a wrzucilibyście tutaj kogoś innego. Chętnie poczytam, chętnie zapoznam się z waszym zdaniem, a w tym momencie z mojej strony to wszystko. Mówi do was Samael. Cześć!